No, siemanko, drodzy akwaryści. Słuchajcie, dawno nic nie mówiłem na filmiku, a dzisiaj sobie tak postanowiłem nagrać. Moim 112 litrów. Tutaj, jak widać, moje tęczanki neonowe, dalej 5 sztuk. Nic się nie zmniejszyło, ani nie zwiększyło. Tam moje te danio, żółte, jest 5 sztuk. Tam będzie akurat Tatra cesarska, gdzieś tam jeszcze jedna jest, nie wiem, gdzieś tam popłynęła. Tutaj moje zwiniczki czernouste, 5 sztuk, nic nie doszło. Fantom ozdobny też tu jest, no to jest kolejna, to co miałem wcześniej mówić. Kiryski gdzieś tam moje się pochowały, to raczej już tutaj nie uchwycę. Dobra.
Kuba, a w tym serwisie Seata to
To mój tu filtr dodatkowy, co wcześniej o nim mówiłem.
Koleżanka pytała, bo akurat jechała autem.
Jakie wspomaganie w akwarium. Chociaż nie musi być, ale niech będzie. Zawsze jest lepsza woda w akwarium. Ta moja kaskada jest dwójeczka. Cały czas chodzi, nigdy ją nie wyłączam, na okrążkę. Ten tylko filtr wyłączam w nocy. Z pompką tam na pomieszczeniu z tyłu. Wyłączam na noc. Trochę mi to przeszkadza. Tak, roślinki są jakie są. Jest ok. Tutaj mała jest przeróbka. O, tak mogę wam pokazać. Trochę to było wcześniej, było inaczej.
Jak to się stało, że policjant śmiertelnie postrzelił 21-latka?
Tutaj roślinka jest między korzeniami tak samo.
Sprawę w Koninie badają prokuratura i policja.
Mała przeróbka.
Parlament Europejski krytykuje Polskę za projekt ustawy edukacji seksualnej.
Tak. Tutaj jest tak.
Wzywa polski parlament, by nie przyjmował tej ustawy.
Dobra. No. Tak jak mi się udało, to wam uchwycę.
Ponad pół miliona Polaków sięga po e-papierosy jako rzekomo mniej szkodliwe niż te tradycyjne.
O, proszę. Tak to wszystko mniej więcej wygląda.
Czy słusznie?
Małe przedstawienie w akwarium.
Wiadomości Elwira Powałka. Prokuratura w Koninie bada sprawę śmiertelnego postrzelenia młodego mężczyzny przez policjanta.
Tak to będzie się prezentować. Tą roślinkę muszę dokupić.
Jak mogliście słyszeć w wiadomościach, stało się to około 10.
Świetnie się hoduje. Tą, co wcześniej zakupowałem, no niestety, no popadały mi.
Policjanci chcieli wylegitymować grupę mężczyzn. Jeden z nich nagle zaczął uciekać.
Trudno.
Funkcjonariusz strzelił podczas pościgu.
Żabienica, no to już tyle z niej zostało.
Mężczyzna mimo ran zmarł. Śledczy znaleźli przy nim nożyczki i woreczek z białą proszkiem.
Taka malusia była duża, tak została.
Więcej informacji na tym etapie policja nie udziela.
No i co? No i są moje tu rybunie.
Polska znów w ogniu krytyki Parlamentu Europejskiego, tym razem za projekt ustawy dotyczący edukacji seksualnej.
Na razie ich nie będę karmił. Dzisiaj wodę podmieniałem w akwarium.
Pod projektem rezolucji krytykującej Polskę podpisani są europosłowie największych frakcji w Europarlamencie.
No i co? Takie moje 112 litrów. Wszystko się na razie dobrze tu prezentuje i sprawdza. Rybki na razie nie chorują.
Eurodeputowani apelują, by polski parlament nie przyjmował projektu tej ustawy i zapewnił młodzieży dostęp do kompleksowej edukacji seksualnej.
Tfu, tfu, tfu. Czekają mnie nowe dodatki do akwarium. Na razie wam nie powiem, bo to będzie mała tajemnica.
Fala powodziowa, która zalała Wenecję, jest niższa niż zakładano, ale zniszczenia szacowane są na Milionów euro.
To dowiecie się na filmiku. To na pewno. Zastanawiam się jeszcze nad światłem LED, zobaczymy.
Ucierpiała m.in. Bazylika Świętego Marka. Woda zalała 80% powierzchni miasta.
Na razie jestem na świetlówkach.
Mieszkańcy próbują się strachu, mówi Joanna Maracka, przewodniczka mieszkająca w Wenecji.
No i co? No, jest jak jest. Tak się moje akwarium prezentuje.
Niszczenia towaru. I tak samo oczywiście to widać na budynkach, to zostało bardzo szybko posprzątane, oczywiście zaprzątana, jak skręcanie sobie szybko przyborami.
Co jeszcze? No, tutaj jak widać, to jest tak. Tutaj jest stretching, przeróbka.
Zlany Turyński znajduje się m.in.
Tu jest moja kaskada dwójeczka.
w turystyczną. Niestety powodzi uszkodzonych jest 5 konwojów wodnych, które są w Wenecji podstawowym środkiem komunikacji.
Proszę. I co? No i tyle no.
W Bazylice Świętego Marka ukazana znajduje się tysiącletnia mozaika.
Filtrowana na bazie węgla, tak?
To największa powódź w Wenecji od 53 lat.
Akwarystycznego. W jednej komorze znajduje się
Przy okazji Światowego Dnia Rzucania Palenia lekarze ostrzegają przed e-papierosami.
włóknina filtracyjna.
Wiele osób uważa, że jest mniejsze zło i lepszy wybór niż tradycyjne papierosy.
W drugiej komorze węgiel. Już o filmikach na temat węglów wam mówiłem.
Tymczasem lekarze w Stanach badają teraz około 100 przypadków ciężkiej niewydolności płuc u młodych użytkowników e-papierosów, mówi profesor Piotr Jankowski, kardiolog ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie.
Już nie ma sensu wyciągać szafki, z której posiadam węgiel. No, mówiłem, które się sprawdzają, które się nie sprawdzają. Już wam mówiłem.
Czyli jest bardzo dużo producentów tych płynów.
Te osoby, które moje filmiki śledziły, to na pewno wiedzą, o jakim mówię.
Jakość jest nieznana. Chodzi o tak zwane aromatyzowane likwidy podgrzewane w e-papierosie i wdychane w postaci aerozolu.
No i co jeszcze? Miałem mówić o światło, ta świetlówka. No świetlówka robi czerwona, nie?
Podejrzewa się, że mogą mieć dym rakotwórczy.
Barwę światła miałem zmienić, jedną, T8, ale to wszystko w swoim czasie, na pewno w tym roku zmienię.
Sezon skoków narciarskich jeszcze się nie zaczął, a biletów na pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie już nie ma. Konkurs ma się odbyć 29 grudnia.
No, może jak się rybki się skuszę jeszcze w zoologicznym, zobaczymy.
25 tysięcy wejściówek rozeszło się w ciągu paru dni.
Może jakaś roślinka, zobaczymy. Nie wiem.
Organizatorzy są zaskoczeni takim zainteresowaniem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, no wszystko jest ok. Obsada jest jak jest na razie.
Informacje.
No i w sumie było tyle, nie? No, oto moja, jeszcze raz tutaj wam pokażę. Tak trochę to wygląda. Wcześniej to było inaczej. Taka moja mała zmiana wystroju. O, właśnie. Tak, wam pokażę. No, dobra. Słuchajcie, trzymajcie się, drodzy akwaryści. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Pa.